Siemanko. Właśnie sobie śmigamy na kuchnię wietnamską. Kurwa wietnamską. Świat oczami HaliHansa. Tam jakieś dziewczyny z tyłu, zobaczcie. Uśmiechnijcie się. Co pokazałaś? A, myślałem, że fakasa. Dobra, spoko. Dobra, my idziemy jeść. Trzymcie się. No i właśnie, lecimy sobie pojeść na kuchnię wietnamską do naszego ziomala ze skośnymi oczami, który robi naprawdę zajebiste żarcie. Tam kiwi z przodu, czarny, moje dwa ziomki i ciulamy do przodu. Powdupiać. A tutaj upominek. Jakby ktoś chciał kiedyś kurwa kupić coś zajebistego na jakieś urodzinki, to polecam tanie upominki. Daleko to jeszcze? Dobra. Wchodzimy właśnie tu, zobaczcie, kuchnia wietnamska. Potem zobaczycie, co tu jest dobrego. Właśnie już jesteśmy w środku, tutaj u Chińczyka zajebiście. Oczekujemy na Wietnamczyka, no właśnie, dokładnie.
Wietnamczyk.
Kuchnia wietnamska, nie? To jest czarny, siemano.
Cześć.
Poświeć oczami. <laughs> Co ty pijesz, kole? To jest szofer.
To jest zbyt mocne.
Jedyny szofer na wierzbiu, tak to wszyscy się rozpili. To jest kiwi, wiadomo, że pije.
Słoneczko. Gramy w słoneczko.
Co ty pijesz? Reklamujemy twoje piwo? A, też zareklamujemy. Ulubione piwo czarnego i kiłego. Żub. A ja sobie żywca wziąłem dla odmiany. No i tak właśnie...
Słoneczko.
A, zagramy w słoneczko? <laughs> No i właśnie ten, no. Oczekujemy nadania. Kiwi, powiedz, co zamówiłeś.
To taką pyszną rybeczkę z gorącym półmisku.
<laughs> No, to jest wypas. A ty, czarny, co żeś zamówił?
Nie mam zielonego pojęcia.
<laughs> Dobra, ja nie mogę się pokazywać, bo to jest świat oczami HaliHansa, więc widzicie tylko to, co ja widzę. <laughs> No i a co ja zamówiłem, to ten, nie? Co ja zamówił w sumie?
Indyka.
Indyka na gorącym półmisku. No i właśnie oczekujemy na dania. Jak dania będą na stole, zobaczycie CDN. Yo. No i właśnie dokładnie już dania tutaj podane na stole, jak widzicie, przepysznie.
O, szczypiorek nawet jest.
Teraz może zapytamy się tutaj naszych moich ziomków. Kiwi, to jest rybka, tak? Na gorącym półmisku. Powiedz mi, jak smakuje?
Mega, czad.
Jest zajebiście.
Piweczko to jest ideał.
Piweczko do tego i super. No to elegancko, o to właśnie chodzi, no. A ty, Czarny, jak ci smakuje ten makaron? <laughs> Jest git. Jest super, dobra, to jest właśnie Czarny. Jak on mówi, że jest super, to tak jest. No a ja w sumie nie próbowałem, bo tutaj kręcę, ale dobra. Zaraz sobie tutaj tak lekko machnę coś. No, nie powiem.
Kulinarny powinien nagrywać.
Dobre, dobre, dobre. Dlatego wbijajcie tutaj na Lubliniec zawsze do Wietnamczyka. Zajebiste jedzenie. Świat oczami HaliHansa, HaliHans TV. Yo, pozdro, bawcie się.